Decyzje zapadły, rozpoczęło się projektowanie, no a potem myślenie o tym, w jaki sposób spiąć finansowo. Tu bardzo pomocne okazały się pieniądze unijne z programu regionalnego.
W osiemdziesięciu procentach ta inwestycja została z tych środków sfinansowana, pozostałe, pozostałą część wyasygnowało województwo wielkopolskie ze swojego budżetu. Dzięki właśnie tej współpracy harmonijnej z burmistrzem, również i z władzami powiatowymi, ta inwestycja stała się możliwa. No a potem oczywiście samo wykonawstwo, firma Kola, która wiele inwestycji samorządowych realizuje, w tym przypadku okazała się również bardzo sprawną i mamy do czynienia z inwestycją. pięć tysięcy dwieście metrów obwodnicy, przeprawa przez rzekę Wartę, wiadukt nad torami kolejowymi, trzy ronda. To jest potężne zadanie, obiekty inżynierskie, całość ponad osiemdziesiąt milionów złotych wartości.
Obwodnica Wronek i gminny łącznik z pewnością będą kolejnym ważnym impulsem w dalszym rozwoju gminy Wronki. Bardzo się cieszę, że mieszkańcy cierpliwie czekali, czekali przedsiębiorcy. Dzisiaj korzystamy z pięknej, nowoczesnej, pięciokilometrowej inwestycji. Inwestycji największej w historii, jeśli chodzi o drogownictwo w gminie Wronki.